It's me.
Old school.
Hello.
Okej.
Excuse me, but school is out and no students allowed on the premises until tomorrow at seven thirty A M
A, spoko. Wal się. Lejemy go po dupie. Dobra, jeszcze raz sprawdzimy Princess Kenny. Tylko na razie zwolnimy. Okej, jeszcze raz. Abilities. Furry Friend. Maszuj A i D. Okej, spoko. O, yeah, udało mi się. Kurde, sto dwadzieścia pięć. sto pięćdziesiąt dwa?
Officer down! Officer down! Send backup!
O, o.
I repeat, officer down!
Ups.
All hallway monitors to the right hallway!
Oh, god damn it.
Here they come.
They aren't gonna get you, Craig. You're not getting out of detention.
I'll be out of here in ten minutes.
<laughs> Haha, dobrze powiedziane. Yeah, mamy nowego tego. Mam perfect attack. A, czyli za to dostajemy te punkty many, czy jakoś tak. To walniemy sobie to w śnieżkę. Przynajmniej się postaram. A tutaj mamy... Okej. Equip. Tak. I jedziemy z tym klocem dalej. Mam czwarty poziom, czy coś mogę... Ken, no thanks. Teraz pytanie, jak Princess Kenny będzie... Jaką ma broń? Bo Butters był słaby, jeżeli chodzi o obrażenia. Basement. Okej, why not? Nope.
Intruder alert! Initiate security protocol!
And you can access place. Okej, czyli już rozumiem. Dlaczego to się przyda?
Hostile actions will be met with force and referrals.
Czyli tak, G? O, fuck. To było mocne. I niespodziewane. <laughs> Oho. Okej, od tego niczego nie weźmiemy. Ale zamknięta ta szafeczka. O, w ten głosik może walnąć. Ups. Okej, to też. Yeah! Chocomon! Lubię te zabaweczki. <laughs> Okej, tutaj też niczego nie możemy wziąć. To jeszcze ma popielniczkę w tym. Ciekawe. Dobra, gdzie my mamy iść? Tutaj? Top. Wow, oberwałem.
You're not gonna get through this door, okay? You might as well give up because I've hidden the key somewhere and you'll never find it in my Office.
I znowu ten.
Oh, feel me?
<laughs> Dzięki, panie McCarling. Za info. Klude, kłódeczka, ciekawe. Okej. O, pudło.
Where's your hall pass?
Hmm. Trochę spudłowałem, jeżeli chodzi o atak, ale trudno. Teraz jak mamy te kulki z tym... O kurde, ale on jest mocny. Więc skeny. Uuu, zobaczymy, jak atakujesz. Okej, trochę tego nie ogarniam. Jeszcze raz. Tyk. I teraz. Spowolniony ponownie. Princess Kenny, użyj swojej drugiej mocy. Royal Kiss. Okej. Okay. Ups, coś spieprzyłem.
Applying deadly force.
<laughs> O ty, Mendo, jeszcze żyjesz? O. I po sprawie. Kafeteria. Okej, tego mamy oczywiście na maksa. Ej, telefon mogę rozwalić. O. Czyli możemy na wszelakie różne sposoby rozpraszać wrogów. Okej, co coś mi daje? Nope. Okej, spoko.
Search him! No, no, get away from me, you freak!
Okej, coś tam brzmięczało.
The protector of the brass key will never surrender!
Ale nie mam... My class jest... Okej, czy on jest healerem? Hmm. Zablokowali nas. Okej, moi mili, wykombinowałem, że trzeba po prostu zamienić, jak tutaj pokazują, umiejętność strzelania na moce przyjaciela. Tutaj nasz Kenny coś wykombinuje.
Oh, wow.
Cycuszki!
Boobies. Must have. Must touch. Boobies.
Ja pierdzielę, typowy South Park. Oho! I can help you with one type help. Okej, dobra. To się przyda. Dobrze wiedzieć. Ciekawe, jakie umiejętności mamy też. Dobra, co my tutaj mamy? W schowku gąbeczka. Parę pierdół. Okay, tutaj niczego chyba nie możemy zniszczyć. Ale w szufladzie coś jest. Co jest w magicznej szufladzie? Eee, egzam. O, dodatkowe doładowanie, kiedy się wskrzeszamy. Take it, take it all!
Dobra. Szkoda, że nie możemy tu kustomizować przedmiotów, które nasze postacie noszą. To dodatkowo oczywiście.
You can take the brass key from my cold dead hands.
Okej, zobaczmy. Co się stanie. O, fuck yeah. Jak poszło?
You can take the brass key from Intruder alert!
A, a, a! Dobra, mamy nową broń. Zobaczmy. Dodgeball. Eee, kicha. Nie chcę te-, czegoś takiego.
I'm in pursuit!
Dwa.
Papers, please!
Jo, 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 o. Odpieprz się.
You can take the brass key from my cold dead hands.
A, czyli to on ma klucz. No cześć. Dawaj go. Smash that ass. Okej, dwóch już leży. A ja mam piękną snowball. Nie, mana nam nie wzrasta, o dziwo. A, Princess Kenny, trzeba potrenować jeszcze raz ten twój myszowy urok. No, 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 nie to. Fuck you. Boobies. To, attack down. Okej, jeszcze raz. Free friend. Masz A and D. Okej. Ściągamy. Okej, czyli musimy po prostu je zep-, zepchnąć. Wszystkie. I wtedy nasz Kenny nie zginie.
I'm taking fire!
Okej, kissa nie możemy zrobić. To też nam nic nie da. Czekajcie, ciekawe, czy zamiana postaci likwiduje nam kolejkę. Zaraz zobaczymy.
Let me at it!
Aha, czyli to pomija kolejkę danej postaci. A to nam nic nie groźne. Kurde, czemu nie mogę zaatakować z tego? Dobra, mm. Ogłuszamy naszego przeciwnika. Mamy level trzeci na tym.
That was pretty good.
Ulala. Ale mu zjechałem.
More officers down. We're taking heavy casualties out here.
Damn it, you hallway monitors need to stop playing around!
He's got the brass key. He's some kind of dragonborn.
Now look, this is detention time, not time to play Dungeons and Dragons. And besides, he's never gonna get inside here because to open the door you need the gold key, and the only way to get the gold key is by getting the silver key. Okay, which even if he has the brass key, he still hasn't made it past the boss level. Okay.
You found the brass key.
<laughs> O kurde. Dobra, trochę się pogubiłem. Ale co tam. A tutaj tego wszystkiego oczywiście mamy od groma. Bates jest dobry, jednak, na swój sposób. Teraz mam pytanie, problem, którego bohatera brać ze sobą. Hmm.
Chyba to już byliśmy. Puncture Office. A, okej, czyli...
He's here, guard the key!
O, fuck. Dobra, trzymamy Buttersa. Pudełko. O, tak, tutaj.
You'll never escape the long arm of Counselor
Pięknie.
Well, don't forget the key.
Mackey's justice. Forget the key, protect the front lines!
Well, lucky there was a box of fireworks just sitting there. Well, that kid looks hurt pretty bad.
Okej, kolejny poszedł. To jest pytanie, czy tych dwóch łebków się jakoś da załatwić. E, a to tych możemy ogłuszyć, to nie jest problem. Tak. Mamy jakoś ich ten, ten? Okej, jeszcze raz. Co my tutaj mamy zrobić? A, pewnie mamy tyłkiem zrobić. Uh. A, pięknie.
<laughs>
Czyli nawet nie będziemy musieli z nimi walczyć. Uuu, yeah! Smash that bitch! Okej, zobaczmy. Kubek z kawą! O yeah! Kubeczek z kawą. Pyszności. A, yeah. Robisz to. Okej, pokaż mi, co ją masz!
Your word is the command, my lord.
Pierdoły. Kim ty jesteś?
Ow! Don't be afraid to ask for help from your friends. Don't be afraid to ask for help from your friends.
What? Mam się go...
Don't be afraid to ask for help from your friends. Don't be afraid to ask for help from your friends.
Mam się go...
Your word is the command, my lord.
A, no tak. Okej. Bates, co ty potrafisz?
<laughs> Yeah.
Powiedz mi, co ty kuźwa potrafisz? Nic nie potrafisz. Strzelanie.
Yes, sir.
Ulecz go.
I'm just a buddy.
Magicznym palcem w tyłek.
Thanks. I thought I was a goner. There were too many of them. They were too strong. Their hair too red. Maybe you can take the silver key and find the gold key. You can succeed where I have failed. Free Mackey's prisoners.
Oh yeah! Yeah, mamy srebrny klucz. Super. A tych tutaj oczywiście już załatwiliśmy. Czyli tak, e, możesz uleczyć ludzi, których wskażę.
Why, that'd just be silly.
Dobrze, dobra wiadomość, dobra informacja, ciekawa.
I sure hope the gold key is in there, or else the quest for the silver key has been all for nothing.
Dobra, teraz pójdziemy sobie tu.
Be careful, douchebag. This is Mackey's lair. One wrong step and we could end up in detention.
O, okej, dobrze wiedzieć. Pokój pana Makiego. W serialu wyglądał inaczej, szczerze mówiąc. O wiele inaczej. Chyba że to jest jego biuro, a nie gabinet.
Why, that'd just be silly.
Okej, rzucaj śnieżką. Jo, pięknie.
The gold key. No Human has ever laid hands on it before. Let's hope it holds the power to unlock the cafeteria door.
To wszystko poszło trochę zbyt łatwo. Zauważyliście? Żadnych wrogów, żeby zdobyć złoty klucz i tak dalej? Hmm. Dobra, zobaczmy jeszcze do basementu. Nie da się jeszcze póki co. Eee. Nie, ja chciałem iść do basementu. Fuck. Dobra.
That's far enough, intruder. Where's your hall pass?
Oh yeah!
No hall pass? Then it's time to write you a referral.
No fuck, on ma tą piłkę.
Oh yeah, that's the boss. Good luck fighting the boss, okay? You still think this is a game, young man?
Okej, robi się epicko.
Deadly force is authorized! Arrgh!
No, tutaj by się przydał Kenny, szczerze mówiąc. A, nie mogę pierdnąć. To mogę go ogłuszyć. To się przyda na pewno. Smaczna bitch! O, dużo życia ma. Dobra, e, pytanie, czy... E, dobra, zamienimy cię. Czy stracimy całą kolejkę?
Oh, hamburgers!
Czy może jednak troszkę będę mógł zaatakować? Nie, jednak nie. No, nawet nieźle mi to już idzie. No bo załatwimy tych obwiesiów. Albo nie, naszego wroga. Zamrozimy. A nasza Princess Kenny załatwi to po swojemu.
Let's see what you got.
Urok, urok, urok. Czy my się opłaca używać uroku? A, w sumie i tak nic nie tracimy. Cycuski! Co jest tak ogłuszony, że... Uuu. Okej, i po sprawie. I teraz dajemy. Ultimate! Strąć myszki, strąć myszki, strąć myszki, sio! Okej. Okay. Ja! To było piękne. A ci się będą wskrzeszać, ale i tak są poranieni od krwi. Także my się zajmiemy naszym bossem. A co? I tak już nie żyje.
I wasn't worthy of the sash.
O, proszę.
Zabicie głównego złego niweluje pozostałych. Hmm, exam. O, proszę. Wskrzesza... Ten, ładuje nam po pięć życia w każdej turze. To jest bardzo fajna rzecz, nie powiem. Zobaczmy, na co to możemy wyekwipować. Modify, oczywiście. Zobaczmy. E, dziesięć procent dodatkowe obrażenia za perfekta i to też. Okej, to mi się nie przyda. W śnieżkach. Śnieżki chyba mają to samo. Oczywiście. Czu, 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 czu. Dobra, to mi się bardziej przyda niż gross damage. Chociaż nie, obrzydliwo. Nie, dobra, to, to jest bardzo dobre. Tupecik. Modify. Dobra, czyli to nam regeneruje. O, te. Czwarty poziom. Okej, to mi się chyba bardziej przyda. A na resztę przedmiotów założymy sobie pozostałe pierdoły. Nie, ściągaj tego łebku. Modify. Okej, i equip. Patrz, tu coś nam daje fajniejszego. Each turn. Nope, equip. Pięknie. Jesteśmy coraz potężniejsi. Okej, ciekawe, czy z panem Makiem będziemy walczyć. O, yeah!
Damn you, Craig!
Okej. Dobra, jest! Zrobiliśmy! Hooray!
Thanks for busting me out, kid. Who are you?
Jestem bez...
What's your name?
<laughs> Jestem niemową. Douchebag.
Oh well, I'm heading to Kupa Keep. See you there, I guess.
Fuck yeah! O, zabrali nam złoty klucz. O, zobaczmy, homie, mamy nowego przyjaciela. Jest, dispense. O, dobrze wiedzieć, Craig. dwieście pięćdziesiąt milionów na ten? Na film? No proszę. A możemy tutaj z powrotem wejść. Ciekawe, czy do piwnicy jest zejście odkryte. Hmm. Okej, zobaczmy. Mam nadzieję, że będzie. Fuck, nie, nie da się. To może z panem Meki będę mógł pogadać? Kto wie, kto wie.
<laughs> I failed. I'm a big failure.
Okej. Dobra, czyli tutaj nic nie możemy już teraz zrobić. To lecimy do Cartmana. Zobaczymy, co nam ten no, pś, tłusty tłuścioch. Tłusty tłuścioch.
There's a rumor the girls have a secret base, but I've never seen it.
O, uwierz mi, ja też nie widziałem. Dobra, klik, klik. Lecimy. Gdzieś tu powinien być ten zasrany stwór. Jimbo tak mówi.
Use a bottle of rubbing alcohol to lure and kill a mutant. Okej, dobra. Zaraz zobaczymy. Tylko pytanie, gdzie to możemy użyć? Może w piwnicach, no tak, to by było logiczne. Przedmioty zobaczmy. Rubbing alcohol. Gdzie my tu mamy marker? Nie, to nie jest to. Kolejny wibrus? Nie ciekawe. Rubbing alcohol, rubbing alcohol. Nie, nie mam tego. Ciekawe. Dobra, chrzanić. W takim razie tego questa póki co. No i tak będziemy musieli zejść do piwnicy, a teraz nie mam jak. Okej. Timmy! Timmy, Timmy! Timmy, Timmy? Timmy, Timmy! Okej, ciekawe co nam teraz Cartman powie. Oto ja wracam w blasku chwały.
Gentlemen, thanks to the new kid, our entire army is assembled. It is my belief that the new kid deserves to rank up in level. To honor his efforts, he will no longer be called Douchebag. New kid, I hereby dub thee Sir Douchebag. Congratulations.
O, super. <laughs> Ja pierdzielę. O, fuck yeah! <laughs>
But now it is time for us to take back that which is rightfully ours. A carrier raven has come with news that the Stick of Truth has not yet been taken to the Elven Forest. It is in the possession of the Bard.
<gasps> The Bard?
To źle?
Oh God, not the Bard! The Bard is a level ten drow elf who can use magic to enchant and destroy his enemies.
Aha.
Are you ready to continue your training? Then make haste to the training grounds.
No spoko. Ej, patrzcie, mamy jakiś fajny mieczyk. Press it to what we got? Okay, what we got? The Wand of Wizard. Gain perfect on burning target. Draw on the dark way on. Okej, spoko. Tylko to dostaliśmy? Nie, dostaliśmy też nową tą przepaskę. N P P, increase your maximum P P by one. No thanks, preferuję to. Nowe szaty. Fire damage increase. No thanks. Pierścień. Okej, pierścień bym mógł założyć. Nie, pierścień cały czas mam, ten sam. Blocking. Okej, to jest wszystko o wiele lepsze niż te pierdoły, które dał Cartman, ale to i tak miło z jego strony. Nie powiem.
I'm going to teach you how to use a ranged magic attack. It's not easy, but being able to cup a spell from a distance can save you in battle. Allow me to demonstrate. Yeah!
What the fuck?
Let me show you one more time. Watch closely. Yeah! See how it works?
Okej, znowu to samo.
Now you try. Way back from where you're standing. Cup the magic and throw it at your opponent.
Okej. Wiedziałem, że to tak będzie.
Yes, yes! But now let us see how you fare against a real opponent. Hey, hey, Malkinson! Malkinson, could you come help us with something? <laughs> Shh, don't touch it, it's gonna be sweet.
No okej.
Yes?
Uh, hey, Scott, could you, um, spar with Douchebag real quick? He's gonna try out a new move.
On guard!
Now, Douchebag, cup a spell!
<laughs> Okay. O kurde. O, o fuck.
Come on, Douchebag, you let it slip right through your fingers.
<laughs>
Try again.
Wiesz to. Yeah! Poczuć smród najgoci.
Dude, that was sweet! You threw that shit right in Scott's face! <laughs> All right, Scott, go back to your post. Thank you. <laughs> Use it wisely in battle, Douchebag, and never on a man's balls.
Jesteś okrutnym królem. Okej, już to mówiłeś. I takie, what the fuck?
If the carrier ravens are correct, the bard is hiding out at the Inn of the Giggling Donkey. We must find him before he's able to take the stick back to the Elven Forest.
Let us find the bard and bring him to justice!
Make haste to the Giggling Donkey!
Ta ta ta. Okej, moi mili, tutaj sobie zakończymy ten epizod. No, nie powiem, bardzo mi się podoba historia. Jest strasznie rozbudowana.
Douchebag, I'm staying back here to guard the base. Got some pretty good wares here.
I kurczę, no zapowiada się naprawdę ciekawy zwrot akcji niedługo. Tak przynajmniej podejrzewam. Okej, weapony. E, coś ciekawego, dwa ataki za ten. Nope. Hmm. E, tutaj niczego ciekawego nie zdobędziemy póki co chyba. Kiki Amor. Okej, ładuje nam, jeżeli mamy pod, e, dwuręczną tą rzecz założoną. Nie, nie mamy niczego dwuręcznego. Także nam się to póki co nie przyda.
Let's see what you've got.
Dobra, nie chcę niczego sprzedać, a jakbym chciał jeszcze coś kupić, łebku.
Here you How may I be of service?
Dawaj, dawaj przedmioty.
Here's what we're selling today.
Patrzę, jeszcze nie mogę. E, dobra, kicha. Okej. To na razie, moi mili, i do zobaczenia w kolejnym odcinku z South Parka bądź Turoka. To się jeszcze zobaczy. Upgrade available. To sobie już zobaczę samemu. Trzymajcie się, na razie.